Siemano widzowie, dzisiaj będziemy robić nasz domek, ale przy okazji wam pokażę, co się zmieniło, a niewiele się zmieniło. Zacznijmy od początku, czyli przenieśliśmy grób Nubka, odkryliśmy e, drugi wieżowiec, tam gdzieś, albo nie pamiętam gdzie. E, tam, gdzie jest trasa dirtowa. Dirtowa trasa. Gdzie jest moja trasa dirtowa, którą zrobiłem? Nie wiem, ale gdzieś on, ona tam jest. Mm. O, tam. Ta, w tamtą stronę. Tu idziecie. Tu, tu. Idziecie. Mm, idziecie dalej tu. Tu jest to. Tu jest jakiś cave. Ale gdzieś tu, blisko tego wszystkiego, powinny być... Dobra. Yy, no gdzieś to tu jest. Prędzej oddalam od tego niż przybliżam. Bo nie wiem, gdzie to jest. Jajco. Bajo, jajo. A! Tu jest cobblestone. O! Tu! Tam gdzieś, gdzieś jest e, nutka. Zrobiłem tarczę, zebrałem trochę diamentów. Mm. Dobra, tu mamy to. No i ogólnie mm, teraz zrobimy sobie dzień, bo nie chcę, żebyśmy mieli tu noc na odcinku. I mamy wielki wieżowiec, który to wszystko pokazuje, gdzie nasza wioska jest. Wioska. Jeszcze nie powstała, no bo na razie mamy tylko taki wieżowiec. Też Antek dzisiaj zrobił mm, e, tutaj farmę mm, przyczepioną. No i przynieśliśmy grób Nubka i tam, i to w sumie tyle. Jeszcze dodaliśmy łóżka, obraliśmy farmę i no ogólnie Antek nie chciał nagrywać, więc nie mogliśmy tego wszystkiego nagrać. Mm.
Ja chciałem oczywiście. I zrobiliśmy kopalnię. E, oby Antek nie widział, bo to jest taki sekrecik, a Antek pewnie to ogląda, więc Antek e, nie pokaże to mu, co tu jest. No tam jest e, baza nasza. No i tyle. Tu kopałem sobie diamenty, to tamtą trasą. No a tu mamy, tu mamy zejście do kopalni. Zejście do kopalni. Tej samej chyba. Nie. Do, do innej. To nie jest ta sama. Dobra. O kurde. To teraz mamy kłopot. O, dobra. E, tu się dokopałem. I to w sumie tyle. Jeśli chodzi o to. Mm, mm, tu też mamy takie coś. Tylko muszę się podbudować. Dobrze, że wziąłem ten blok, bo bym stąd nie wyszedł. Później wam pokażę to wszystko dokładnie, tą jaskinię. E, tam jest gdzieś nasza stara, to nie jest ta sama, e, co wam mówiłem na pierwszym odcinku z Domalowic. Mm, no i to w sumie tyle, jeśli chodzi o to, mm, co dodaliśmy tu do naszej wioski. A, tu kody, tu kody do tego, do no, do, do Kulkida. No. Kolejna rzecz, którą chcę wam pokazać, to jest oczywiście YouTube. YouTube, tak, YouTube. Kurde. Źle zrobiłem. Źle zrobiłem. Dobra. YouTube. Mm, bo Kulkid wrzucił nowy odcinek, ale obserwowcy. On w ogóle wszystkie odcinki usuwa. Jak, ale nie wiem. Nie wiem. No, więc macie już tu na to oczywiście kranik. Dobra, proszę. No i słuchajcie, to on i wrzucił filmik, jak wraca.
Jest na moim koncie, bo on nie u mnie na swoim koncie chyba. I zmienił mi skina. Coolkid właśnie znowu wrócił, a my go wstrzymaliśmy na chwilę. Ja nie wierzyłem, że wstrzymałem. Może jakiś błąd zrobiłem. I, i tutaj właśnie wziął to, mm, padał deszcz. W ogóle ja nie byłem wtedy na serwerze, a nie Antek. On sobie tu chodził, zwiedzał, co jest nowe, a co jest e, stare. Coś tu musi, coś tu musiał napisać. W ogóle, w ogóle coś, coś, coś nie chciał pisać jakoś. Bardzo nie chciał pisać. No, widzieliście, moje itemy tam były, no i się włamał na moje konto. Dawaj. No i on, no i on teraz napisał, wróciłem. I on, ta, on tak jakby powoli się rusza. Tak. Uuu, uuu. O, ta lama! Ej! To było chwilę przed włączeniem serwera. Znaczy przed tym, jak dołączyłem. On gdzieś szedł. On szedł tu. Może szedł szukać grobu. Go tam nie było. No bo to w sumie było dzisiaj, ale no. Mm, miał creative'a. W ogóle zniszczył naszą farmę, którą mieliśmy mieć. Którą w ogóle zniszczył tak po prostu. Obserwowca, no kminisz sobie. Obserwowca współpracuje ogólnie z Coolkidem. Jeszcze jest nowy haker, bo z tego co wiem, to z tego co się domyślam, to jakiś haker musiał mu pomóc, bo on sobie nie, nie dał rady. I, i już przepraszał. E, I teraz się chce zemścić. No, no i to koniec, słuchajcie. E, to koniec. Mm, to koniec tego. Mm, I właśnie teraz będziemy budować domek. Zróbmy... Um, um, tutaj jest... Um, weźmy sobie sikierę i zetnijmy wszystkie drzewa, co tu są, bo ich nie możemy mieć. Po co mam motykę, pewnie się zapytacie. A właśnie, po to! Nie.
Daj jabłko. Ech. Duże te drzewo. Ty, jak tu można zrobić bazę w tym drzewie? Takie wielkie. Trzeba wszystkie drzewa ściąć. Herobrine. O, Herobrine. Nie no serio. Też e, nie napisaliście oczywiście znicza wczoraj, bo wam się nie chciało. Dzisiaj, słuchajcie, to jest taki filmik, bo filmik. E, jutro będziemy jakby zaczynać budować. Dzisiaj tylko będziemy zaznaczać, e, co tu będzie się działo. To będzie taka willa w sumie. O kurde. Złamała mi się siekiera. Hej, to, to jego! To jego! Dobra, gdzie ja zaglądam? E, to jego. To, to, to ja muszę sam skraftować. Czy ja mam siekierę? Nie, nie mam. Kilofy mam. I tu są bu- budulec jakiś. To zrobię. No dobra. E, zrobię już drewnianą. Niech będzie. Niech wam już będzie. Słuchajcie, to. No i proszę. Mamy siekierę. Słaba, ale potrzebna. To w ogóle nie wiem, po co on tu dał. W ogóle mam, planujemy dodać, a dobra, nie powiemy, co planujemy, ale planujemy odbudować te Domalowice, bo to jest, e, dawno tu nie byłem, dosłownie rok, dwa lata tu nie byłem, może nawet trzy, nie wiem, nie no, dwa. Kurde, co ja robię? To jest lepsze przecież. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Kurde, muszę iść spać chyba zaraz. Znaczy w Minecrafcie spać iść. Patrzcie, uuu. Czy tutaj działa tak samo z kilofem? Tak, ale wolę zużywać motykę. Bo nie może tu być żadnych liści. Dobra. Ej, niech jak Kasper cię to ogląda, to proszę. <laughs> Mam nadzieję, że to ogląda. Bo ja, ja się wkurzę, jak tego nie ogląda i nie wiem, co się dzieje tu na Domalowicach moich.
Mm, ogólnie mamy śmietnik, ale to zaraz wam pokażę. Dodaliśmy śmietnik. E, Wykopałem trochę diamentów też i zrobiłem sobie diamenty rzeczy, diam- diamentowe rzeczy. E, tu dwa łóżka. Oczywiście, żeby dwie osoby. Na razie są dwie osoby. W ogóle tak na zewnątrz śpimy. No, na naturę. <laughs> Ej, dobra. Dudo, du, dudo. Ej, Dudo, Dudo. Co to jest Dudo? <laughs> Powiedzcie mi. Powiedzcie mi, co to jest Dudo. Bo się wkurzę zaraz, jak mi nie powiecie. Kurde, strasznie wolno się to niszczy. Daj to. Mój kilof też się zaraz zniszczy. Dobra, ja muszę śmieci powywalać do naszej nory. A! Em, muszę zebrać trochę dirta jeszcze w tym odcinku, żeby no. Mm, Co sobie by tu... To wywalę. To wywalę. M, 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 M. To nie. To wywalę. To wywalę. To wywalę. M, M, M. <laughs> To wywalę M, M, M. To wywalę M, M, M. Patyki też nie są za bardzo potrzebne. Mm, To też nie. Niam, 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 niam. Co by tu jeszcze wyrzucić? Ajajaj. Dobra, idę zobaczyć, jak tam farma. Zaraz wrócę do budowania. E, To przeszkadza. Ej, ale w sumie to pomaga nawet, nie przeszkadza. Mm, Dobra, na, moja farma wyrosła. Daj te nasiona, ja je spokojnie zasadzę sobie. Tu od dzisiaj nie będzie nigdzie. Właśnie, no. I to sobie rośnie. O kurde, zapomniałem. No dobra. Wszędzie, wszędzie wszystko rośnie, wszędzie jest git. Jest git. Ogólnie mamy wodę tu. E, I planujemy zrobić nieskończone źródełko wody mm, na Domalowicach gdzieś na przykład. Dobra, zróbmy źró- źródełko nieskończone. Ej, czekaj. Ja chcę tak yy, na chwilę sprawdzić to. Da się tak zrobić z dwóch? Ja muszę sprawdzić, czy da się. Zaraz, zaraz, zaraz robimy, ale najpierw muszę sprawdzić, czy to działa. Poka. Daj mi, daj, daj to. Nie, no chyba tak nie zadziała.
Chociaż nie wiem. Coś ty zrobił. Nie, no nie działa, dobra, musimy na cztery zrobić. E, tu, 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 tung, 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 sahur, tung, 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 sahur, tung, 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 sahur. O kurde. Ej! Idę! Biło się. Ty, mogę... Mamy nieskończone źródełko, to teraz bierzmy się za robienie. Zrobimy tu sobie jeszcze... Kurde, muszę budulec wziąć jakiś. Hihi, chyba... Chyba się nie wkurzę, że sobie zabieram coś. Siekierę sobie dam, dobra. Mam jakiś budulec, który, którym zalepię to wszystko, bo to jest... Na razie nic się nie dzieje, bo ja tu mam coś takiego, oj. Ja mam tu coś takiego, blok mam, który mi mm, już tak, tak nie ma dużo rzeczy z tym Cool Kidem. Ale pewnie pójdzie po innych hakerów, bo mm, on mm, tak szybko nie wrócił. On wrócił po w sumie dwóch dniach? Czy, czy mniej? Nie wiem. I tak, no kurde! Trzeba było wziąć. Ej, ale, ale w sumie nie wiem. Czemu, czemu, nie, czemu nie można kopać motyką w sumie? No bo motyka to taka część kilofa. Taka sama w sumie. Tylko nie ma drugiej części. To jest nielogiczne w sumie. Dobra, piszcie w komentarzach, yy, moi widzowie. I mamy nasz teren. Teraz trzeba zaznaczyć w sumie. Nie, mam tylko tą łopatę. A nie, mam jeszcze tą X D. Dobra. Teraz trzeba wyznaczyć teren. Gdzie to będzie? Dobra, mam pomysł. Tu będzie taki ogródek. Wyznaczę ogródek taki. Czym by tu wyznaczyć ten ogródek?
Wyznaczę sobie. Mm, mm, pięć wystarczy? Chyba nie. Dobra, tym zaznaczę. Już niech wam będzie. Mam redstone'a. Oczywiście. Nie dajecie mi spokoju. Będą teraz długie filmy. Ten na pewno będzie długi, bo ile ja już nagrywam? Bo ja nie wiem w sumie. Ile ja już nagrywam? E, nie wiem w sumie. dziewiętnaście minut, dobra. E, to tu będzie taki ogródek malutki z płotkami. Tylko gdzie ja miałem te płotki? Ja, ja gdzieś je zgubiłem. Bio, biorę te płotki i normalnie, patrz, zrobię tu taki płotek, który będzie oddzielał to wszystko. Muszę zrobić ten y, płotek otwierany chyba. Tu będzie ten otwierany, co można otwierać. Okej, dobra. Teraz, y, kurde. Teraz, słuchajcie, możemy zrobić płotek lepszy. To czy ja mam patyki? To jest... Czy ja mam patyki? Dobra, mam trochę. Kraftujemy, my, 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 my. Bierzemy oczywiście. Robimy już płotek. Dobra, zrobiliśmy ogródek. Tu będzie takie fajne wejście. Łopatą zrobię. Takie wejście. Na, na, na. I teraz musimy sobie wyznaczyć drugie miejsce, które będzie łopatą. Kołatą. Dobra, tu będzie takie wejście, które będzie... Nie, mam pomysł, dobra. Tu będzie coś takiego i dopiero tu będzie wejście. O tak, to będzie normalnie najlepsze. Tu będzie się wchodziło, jeszcze zrobię to.
Really? Dobra, mam jeszcze coś chyba. Mogę skraftować w sumie. A nie, nie mam patyków. <laughs> Zużywam, zużywamy moje całe drewno. Challenge dzisiaj. Pata, połata, połata, połata. Tarata, tarata, ta. Dobra, lecimy dalej, budujemy. To, to mi, te liście są nieznośne. Aha. Robimy tak. Tu będzie takie wejście, dwu, ten, dwuręczne. Co? <laughs> Jakie dwuręczne? Co ja gadam? A, no dobra, no, no to już wszystko wyjaśnię. Teraz ja, ja muszę pamiętać, że zawsze trzeba zrobimy takie, takie wgłębienie, można tak powiedzieć. I będzie się kończyło tu. Tylko najpierw muszę pójść spać, żeby nie było nocy. A w sumie mogę zrobić tak. Będzie łatwiej. No dobra. I teraz, teraz robimy to, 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 tu, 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 tu. Jeszcze tu. No dobra. Tu, nie, nie, nie. Oczywiście usunę później te drzewo, bo tu będzie kolejne takie wejście. To będzie pogrubione właśnie. Dom będzie trochę zakręcony i on będzie leciał tu. Dobra, mój dom jest ogromny wręcz. Będzie ogromny. To wszystko zmieszczę. Tylko problemy będą z budowaniem. Nie! Dobra, ja tu nie umiem zaznaczać. Ten, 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 ten.
Ostatni blok! Dobra, ostatni blok postawię tym. Tak, w skrzyni mam tą jakąś... Albo tym. Dobra, mam to przecież. Mogę tym postawić. No dobra, słuchajcie, zaznaczyłem. Zaznaczyłem to i możemy y, się cieszyć z tego. I dzisiaj, słuchajcie, to koniec tego odcinka. Możemy jeszcze w sumie zrobić jedną rzecz, takie terakotę, bo ogólnie, znaczy, to, to nie jest, a nie, to jest terakota. <laughs> To jest terakota. Co ja mówię, że to nie jest terakota, jak to jest terakota? O kurde, źle zrobiłem. Ojojoj, to mamy problem. Problematic to jest trochę. A. Czemu ja buduję się? Czemu ja kopię sianem nawet? Nie wiem, czemu kopię sianem. Ta, ta, ta. Tu będzie coś takiego. No i to w sumie tyle. Będę mógł sobie otwierać. Będzie piękny ogródek tu. W sumie mogę już to usunąć. Jest mój dirt. Tu jest mój di dirt. Tu jest mój dirt. Tu jest mój dirt. Miau, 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 miau. O kurde, zniszczy mi się. Ile mi się zniszczy? Już wiem, że mi się zniszczy. Ach, no właśnie, o tym mówiłem. Dobra, mogę zaryzykować i użyć. Tylko troszeczkę użyję. Chwila. Dosłownie chwila. E, no dobra. No i muszę go teraz na miejsce. Ja, ja tu mam syf, ludzie, że... Ja tu mam, słuchajcie, syf w tym wszystkim. Ja mam taki syf w tym ekwipunku. Ja muszę do śmietnika te rzeczy dać. No dobra. Słuchajcie. To koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się... No dobra, no to... No to, no to pa, widzowie.